dziewiątego czerwca. Wiadomości z Ukrainy. Ukraina uderzyła w lotnisko Mozdok w Rosji. Nie po raz pierwszy podczas wojny rosyjsko-ukraińskiej ukraińskie drony zaatakowały do Osetii Północnej Alanii na Kaukazie, Federacja Rosyjska, około ośmiuset kilometrów od najbliższego wolnego terytorium Ukrainy. Tak przynajmniej twierdzili sami Rosjanie. Tym samym Ministerstwo Obrony faszystowskiej Rosji ogłosiło zniszczenie jednego ukraińskiego drona kamikaze nad republiką. Szef regionu Serhii Minyailo twierdzi, że zestrzelono trzy amunicje zaporowe. Wyjaśnił, że stało się to w Mozdoku, a drony zaatakowały znajdujące się tu lotnisko wojskowe, z którego startują myśliwce mig trzydzieści jeden K i bombowce rodziny Tu, które atakują Ukrainę. Czekamy na doniesienia z alternatywnych źródeł w tej sprawie. Przecież najprawdopodobniej Rosjanie wygładzają i upiększają informacje, a straty w samolotach i ewentualnie helikopterach są duże. Atak jest operacją specjalną Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy. Poinformowała o tym ukraińska Prawda, powołując się na rozmówcę z Głównego Zarządu Wywiadu. To zaplanowana praca ukraińskiego wywiadu i skuteczne wykorzystanie ulepszonych środków krajowych, podało źródło. Szczegóły przyjdą później. Siły obronne zniszczyły cztery systemy obrony powietrznej okupantów. W zeszłym tygodniu siły specjalne Służby Bezpieczeństwa Ukrainy zniszczyły lub uszkodziły cztery systemy obrony powietrznej i dziewięć czołgów, trzy plutony czołgów rosyjskich okupantów przez drony kamikadze. trzynaście opancerzonych pojazdów bojowych, dwadzieścia cztery systemy salwy artyleryjskiej i rakietowej, sto sześćdziesiąt siedem bezzałogowych statków powietrznych, trzy łodzie, dwa magazyny amunicji, cztery bezzałogowe statki powietrzne, sto sześćdziesiąt siedem pojazdów i dziewięćdziesiąt cztery pozycje wroga i fortyfikacje również zostały zneutralizowane. W tym samym czasie wyeliminowano i raniono dwieście dwunastu interwenientów, ponad dwie kompanie. Centrum Prasowe Służby Bezpieczeństwa Ukrainy ogłosiło to w swoich zasobach medialnych, publikując odpowiedni film zmontowany z materiału nagranego przez samą amunicję zaporową. Lista ofiar wroga jest dostępna na Facebooku. Ukraina zamówiła we Francji potężny system radarowy. Ministerstwo Obrony Ukrainy zamówiło drugi dwustronicowy system radarowy Control Master od francuskiej grupy Thales na potrzeby obrony powietrznej. Służba prasowa spółki poinformowała o tym dzień wcześniej. Ten drugi system obrony powietrznej wzmocni ochronę terytorium Ukrainy dzięki wczesnemu wykrywaniu istniejących zagrożeń, czytamy w komunikacie. System ten obejmuje radar obserwacji powietrznej Groundmaster dwieście, system komunikacji radiowej i centrum kontroli Control View.
Groundmaster Tustu zapewnia wykrywanie helikopterów, samolotów, dronów, samolotów skrzydlatych, celów nawodnych, a nawet artylerii wroga. Radar umożliwia wykrywanie celów powietrznych w odległości do dwustu pięćdziesięciu kilometrów i na wysokości do dwudziestu czterech kilometrów. Groundmaster Tłostu może pracować jako niezależny radar obserwacji powietrznej oraz pełnić funkcję radarowego elementu systemu obrony powietrznej. Ukraina zamówiła pierwszy taki system obrony powietrznej w zeszłym roku i sprawdził się on na polu walki. Systemy te są zintegrowane z przeciwlotniczymi systemami rakietowymi SAMP T, które służą także Ukrainie. Ukraina ma już umowy z partnerami dotyczące dodatkowych systemów obrony powietrznej. Postęp jest także w zakresie artylerii. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski powiedział to wczoraj w przemówieniu wideo. W Sewastopolu doszło do potężnych eksplozji. Wczoraj wieczorem na okupowanym Krymie doszło do licznych potężnych eksplozji. Masowo donosili o nich mieszkańcy między innymi Kerczu, Saku, Jewpatorii, Bałakławy, Sewastopola i okolic. Jedna z najpotężniejszych eksplozji miała miejsce w Zatoce Strelskiej w Sewastopolu. Okna wielu mieszkańców miasta zostały wybite, a nawet wybite. Gauleiter Michajło Razwożajew powiedział, że było to zniszczenie morskiego drona kamikaze. Kanał telegramowy Donbas Operative dodał. Rzekomo zaatakowano także elektrownię cieplną w Bałaklawie. Na razie informacji jest bardzo mało, ale Rosjanie piszą, że wszystko zostało zestrzelone i zniszczone. Są więc przyloty i są skuteczne. Kanał Telegramu Krymski Weteran podał, że mieszkańcy Kerczu słyszeli eksplozję w sąsiednim dystrykcie Temriuk na terytorium Krasnodaru Federacji Rosyjskiej, Taman. Jednak szczegóły również nie są na razie znane. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.